Kosztowała mnie ta gra nerwów, nie powiem. Co prawda tylko na początku i z racji moich niedopatrzeń, ale ta recenzja w mojej głowie nie zapowiadała się pozytywnie. Co się zmieniło? Zaraz zobaczycie. Od czego zacząć? W sumie to zacznę od dobrej rady wujka Kacpra. Nie grajcie w to na klawiaturze. To pewnie jest oczywiste, ale mówię tak dla pewności. Ja przy pierwszym podejściu zapomniałem pada do pracy i żałowałem. Całą moją istotę trafiał szlak. Oczywiście da się to ogrywać bez kontrolera, ale...
To co to jest za życie? To...
No ale pora o samej grze. Macie tutaj krzyżówkę pierwszej Zeldy z Souls-like'iem. I tak skojarzenia z Death's Door są jak najbardziej na miejscu, choć te gry się diametralnie różnią. Czym, zapytacie? Przede wszystkim podejściem do old schoolu. Dzieło Acid Nerve podawało stare pomysły w nowoczesnym wydaniu, a staroszkolność była tam bardzo umowna. Tutaj jesteście siłą wepchnięci w przeszłość. Gra nie mówi wam zbyt wiele, a informacje o niej dowiadujecie się z instrukcji. Ale nie takiej drukowanej czy w PDF-ie, nie, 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 to byłoby za proste. Strony do niej musicie znaleźć w grze. I teoretycznie wyjaśnia ona mechaniki, ale większość instrukcji jest zapisana w jakimś dziwnym języku. I to się nie zmieni. Wydaje mi się, że twórcy chcieli oddać doświadczenie grania w grę za dzieciaka, kiedy nie rozumiało się większości instrukcji z powodu bariery językowej i trzeba było eksperymentować na każdym kroku. No to tutaj macie to samo. Tylko że część z nas jest już pełnoletnia i na takie eksperymenty nie do końca ma czas. Celem gry jest zdobycie trzech magicznych kryształów, pilnowanych przez, a jakże, trzech potężnych bossów. Historia jest bardzo oszczędna w przekazie, ale ten świat ma mimo wszystko swoją spójność. Zwłaszcza kiedy dojdziecie do zakończenia. A właśnie, zakończenia macie tutaj dwa, z czego odblokowanie drugiego wymaga zdobycia wszystkich stron instrukcji. A uwierzcie mi, niektóre z nich twórcy poukrywali w tak chory sposób, że przerazicie się po drodze. Zwłaszcza że rozwiązań zagadek też musicie w owej instrukcji szukać. Jest trudno, jest oldschoolowo. Ta gra to ten rodzaj związku, w którym partnerka nie mówi wam nawet domyśl się, tylko patrzy się na was. W ciszy.
Stary, to jest strasznie creepy.
A jak ja mam się czuć? Wracając jeszcze do instrukcji. Wiem, kończę ten wątek, ale muszę wspomnieć o jednej rzeczy. Czytajcie ją naprawdę dokładnie. Ja tego nie zrobiłem i o możliwości upgrade'u postaci dowiedziałem się po pieprzonych 7 godzinach grania. 7 godzin grałem na postaci bez ulepszeń. I nawet położyłem tak bossa albo dwóch, ale kosztowało mnie to kilka siwych włosów, więc nie warto.
Okej, pora na chyba najlepszy aspekt gry. Tutejsze lokacje są fenomenalnie zaprojektowane i czuć tu ducha starych Zeld, bo do większości z nich wracacie po kilka razy, odkrywając coraz to nowe rzeczy. Tytuł robi też dobry użytek z trójwymiaru i nachylenia kamery, bo niektóre przejścia namierzycie tylko jeśli wiecie o ich istnieniu, bo przeszliście z drugiej strony. To, jak te lokacje się przeplatają i jak te skróty są dobrze pochowane, naprawdę robi wrażenie. Zwłaszcza, że musicie na bieżąco zdobywać nowe umiejętności, żeby coraz płynniej poruszać się po mapie i coraz więcej odkrywać. No jak w zegarku to działa. Teraz najważniejszy dla mnie element. System walki. Jak już wspomniałem, kradnie trochę z Soulsów, czyli macie tu staminę, przewroty i walki wymagające nauczenia się sekwencji przeciwnika. Oprócz zwykłego cięcia mieczem możecie sobie pomóc magią czy tarczą, choć ta ostatnia też kosztuje staminę, przez co rzadko mi się przydawała. Konstrukcja map bierze to co dobre z dzieła From Software, czyli pierwsze podejście wymaga pokonywania każdego przeciwnika i szperania, ale kiedy już znacie drogę lub odblokujecie skróty, to możecie przebiec na złamanie karku. Czasem to frustruje, ale daje satysfakcję, a przecież o to w tym wszystkim chodzi. Walki z bossami są nierówne, ale trzymają poziom. Tak jak wspomniałem na początku, są mniej schematyczne niż te w Death's Door, choć przy przygodach małego żniwiarza bawiłem się chyba lepiej. W każdym razie bossowie wymagają nauczenia się ich sekwencji, co daje satysfakcję przy zwycięstwie. Część wrogów opiera się na zwarciu, część na magii i summonach, a ten to w ogóle był jakiś porąbany. Nie traficie tutaj na bossa, którego położycie za pierwszym razem, a to zdecydowanie komplement dla gry. Do teraz nie zapomnę walki z magiem, pod koniec której wypuściłem pocisk jednocześnie z wrogiem. I w zasadzie kilka sekund przeważyło o tym, kto wygrał. Mniam. Czy jest idealnie? Nie do końca. Tak duże nagromadzenie oldschoolu może odstraszyć część z was, a walka też mogła być zrobiona ciut lepiej. Może to moje zboczenie, ale nie lubię systemów walki, w których unik nie przerywa ataku. Poziom trudności poziomem trudności, ale zawsze mi to odbiera płynność tych starć. Jak się zapewne domyślacie, tutaj jest podobnie. Do tego znajdziecie trochę bugów, jak możliwość zablokowania bossa na arenie, wypadnięcie poza mapę ze schodów, czy nawet brak możliwości zejścia po drabinie z powodu wroga. To ostatnie to akurat nie bug, ale zazgrzytało. Czy polecam Tunica? Tak, ale to tytuł dla konkretnej grupy graczy. Jeśli lubicie łatwe gry nastawione na opowiadanie historii, to nawet tego nie odpalajcie. Jeśli jesteście młodsi, to zeldowy sentyment spowodowany instrukcją również może do was nie trafić. Dla tych, którzy jednak spędzili dzieciństwo na Zeldzie, pozycja obowiązkowa. Tunic to dociumana laurka dla fanów tej gry, a przy okazji pieści osoby lubiące wyzwania. Choć pieści to w tym przypadku złe słowo, ale wiecie, o co chodzi. Nic więcej mądrego wam nie powiem. Dziękuję za uwagę, Kacper Pusztuk, Polsat Games.
Tylko patrzy na was. W ciszy. Wąsu, to był ten moment.